Piękny zapach ziarna orkiszu. Dzisiaj powiemy o orkiszu, bo zbliżają się święta. No i ci ludzie, którzy przychodzą do mnie z prośbą o pomoc, mówią, no jak święta, no jak będziemy lepić pierogi, robić wypieki, na przykład mazurki bez mąki? To jest niemożliwe. Święta to święta, nie ma żadnych diet. Wtedy trzeba po prostu piec ciasta i robić różnego rodzaju rzeczy, których nie zrobimy bez mąki. To jeżeli już musimy użyć tej mąki, to niech to będzie prawdziwy orkisz. Hildegarda mówiła o orkiszu, prawdziwym orkiszu. Kochani, ja w ubiegłym roku byłam zaproszona jako ekspert do telewizji polskiej, byłam w programie drugim. Myślę, że wielu z Was nawet pamięta to nagranie, na które poszłam z malutkim, drobniutkim chlebkiem orkiszowym z prawdziwego orkiszu. Orkisz po łacinie Triticum spelta, po niemiecku Dinkel. Wspaniałe, pradawne zboże. Orkisz, a jeszcze starsze zboże to samopsza. Ale dzisiaj o orkiszu. Orkiszowe produkty są zdrowe, ale orkiszowa mąka nie zawsze jest tą mąką, o jaką nam chodzi. Zatem szukając dobrego ziarna orkiszu, prawdziwego ziarna orkiszu, tu akurat mam w ręku odmianę Schwaberkorn, jeszcze inną odmianą jest Oberkulmer Rotkorn. To są te dwie odmiany orkiszu, które są dobre dla naszego zdrowia, które nasz przewód pokarmowy będą regenerować, odżywiać, regenerować śluzówkę, śródbłonek naczyń. To jest to ziarno, które leczy. Niestety w sklepach, wszędzie tam, gdzie jest napisane produkty orkiszowe, jakiekolwiek makarony, kasze, płatki, nie zawsze jest to orkisz, który leczy. Często jest to orkisz, który kaleczy. I wtedy do mnie przychodzą ludzie i mówią, no ale przecież to był orkisz. Dlaczego choruję? Dlaczego mam wzdęcia, gazy, niestrawności? Dlaczego boli mnie taka czy inna część mojego ciała? Przecież się zdrowo odżywiam. No i właśnie tu jest ta subtelna różnica, dlatego postanowiłyśmy dzisiaj nagrać specjalny odcinek na temat orkiszu.
Orkisz to najlepsze zboże. Jest on ciepły, tłusty, pożywny i łagodniejszy niż inne gatunki zbóż. Temu, kto go je, zapewnia odpowiednie ciało, dobrą krew, radość w sercu, szczęśliwy umysł i pogodną duszę. Jedzony w każdej postaci, czy to jako chleb, czy jako inna potrawa, jest dobry i smakowity. I na pewno tak jest. Orkisz jest cudownym zbożem, który był uprawiany również w starożytności, w starożytnym Egipcie, w starożytnej Azji, Europie. Te teksty biblijne mówią o orkiszu. Post o chlebie i wodzie. Mówiono wtedy o chlebie orkiszowym, o tym zbożu, który daje pełną wartość odżywczą dla organizmu człowieka. Natomiast to, co w tej chwili otrzymujemy, w większości niestety przypadków, to nie jest to cenne zboże. To jest zboże, które zostało albo zmodyfikowane, albo ulepszone, albo niewłaściwie przechowywane, albo, no cóż, nie chciałabym tu nikomu wchodzić w paradę, natomiast zwracajcie uwagę, jaki to jest rodzaj orkiszu. Jeszcze raz powtórzę, odmiana Schwaberkorn, Oberkulmer Rotkorn to są dwie najczęściej spotykane odmiany orkiszu. Zwróćcie uwagę na certyfikat bio, czyli certyfikat bezpieczeństwa, że mamy do czynienia z prawdziwym orkiszem. Dzięki współczesnym badaniom, które zostały przeprowadzone na orkiszu, wiemy doskonale, jak ogromnie dużo wartości odżywczych ma to zboże dla człowieka. Jest pełne witamin, mikroelementów, makroelementów, soli odżywczych i tak na przykład żelazo, magnez, fosfor, wapń, elektrolity oraz witaminy A, E, D oraz witaminy z grupy B, zwłaszcza B1, B2 i B6. Takim specjalnym związkiem występującym w orkiszu jest tak zwany rodanit, czyli tiocyjaniat. To jest niesamowity związek o działaniu wzmacniającym i budującym nasz system autoimmunologiczny. Ma Wpływ na prawidłowe funkcjonowanie komórek nerwowych, na funkcjonowanie krwi, tkanek kostnych, ciał odpornościowych i naprawdę są wykonane ku temu odpowiednie badania, które ewidentnie mówią, że osoby, które spożywają regularnie orkisz, wychodzą, rozwiązują swoje problemy zdrowotne. Orkisz, prawdziwy orkisz, działa również antyalergicznie, przeciwzapalnie, podnosi witalność, ma wpływ, pozytywny wpływ na poziom cholesterolu, trójglicerydów, podnosi witalność naszego organizmu, zapewnia prawidłowe funkcjonowanie krwi, lepszą budowę tkanki mięśniowej, a także wpływa pozytywnie na nasz nastrój. Dzięki spożywaniu takiego orkiszu usuwamy zmęczenie z naszego ciała, takie obciążenie, takie, bym powiedziała, zaklejenie ciała, czyli brak energii. Przy spadkach odporności odżywianie orkiszowe jest naprawdę fantastyczne. To jest możliwość powrotu naszego ciała do harmonii, do prawidłowego funkcjonowania. Również jeżeli została już postawiona jakaś trudna diagnoza, ktoś cierpi na problemy sercowo-naczyniowe, na wszelkiego rodzaju choroby układu krążenia, zmaga się z podwyższonym poziomem cholesterolu, cierpi na różnego rodzaju infekcje nawracające, choroby z autoagresji, alergie, choroby krwi, nerek, wątroby, na biegunki, zaparcia, hemoroidy i można by tak w nieskończoność mnożyć. Orkisz może być tutaj fantastycznym rozwiązaniem. Oczywiście warto jest wtedy skorzystać z dobrej porady dietetyka, mądrego dietetyka, takiego, który na przykład skończył Akademię Medyczną, ale również właśnie tą dietetykę i ma takie ogólne rozeznanie, jak pomóc człowiekowi ustawić taką dietę orkiszową. Czy na przykład nie warto takiej diety połączyć z postem, chociażby właśnie z ulubionym moim postem, czyli postem czasowym, albo takim postem orkiszowo-warzywnym, albo orkiszowo-warzywno-owocowym. Czyli gładko mówiąc o orkiszu, przechodzimy również do postów. I o tym sobie porozmawiamy w następnym naszym spotkaniu. A na koniec tylko powiem, że osoby, które cierpią na depresję, na różnego rodzaju problemy, jak depresję, spadki nastroju, nerwice, odbudowuje on siły życiowe naszego organizmu i dzięki temu możemy się poczuć lepiej, będziemy mieć więcej energii i zupełnie inne spojrzenie na świat, bo od strony naszego zdrowia, od strony naszego przewodu pokarmowego wyjdzie ta viriditas, czyli siła życiowa i tego Wam bardzo serdecznie życzę. Zachęcam, sprawdzajcie, jaki orkisz kupujecie, jak macie ochotę teraz przed świętami po niego sięgnąć.